Zdarza ci się myśleć, że byłabyś bardziej spokojną osobą, bardziej opanowanym człowiekiem, gdyby nie inni ludzie? Jak często myślisz sobie, że bezmyślność, nieodpowiedzialność, bezsensowne działania innych wyprowadzają ciebie z równowagi i wiesz, że gdyby nie oni, byłabyś oceanem spokoju? Zapraszam Cię na nowy odcinek mojego wideobloga. Krzyczysz, bo to Ty mnie zdenerwowałaś. No właśnie, jak to się dzieje, że inni nas denerwują, że inni nas złoszczą, że inni nas wkurzają? Jak to jest możliwe, że ktoś nieznajomy albo wprost przeciwnie, bardzo bliski, potrafi sprawić, że w 2 minuty wybuchamy i jesteśmy po prostu praktycznie ugotowani? Jak oni to robią, że potrafią tak umiejętnie wpłynąć na nasze emocje, na nasz stan równowagi i nierównowagi. Teoria mówi o tym, że nikt nie może wpłynąć na nasze emocje, że to jest nasze. Praktyka pokazuje dość często, że kurczę, wprost przeciwnie, że to jednak to, co mówią, to, co robią, jak się zachowują inni, sprawia, że się denerwujemy, to oni nas denerwują. I taką lekcję, jak to jest, pamiętam, dostałam od swojej córki. Ona jest teraz już nastoletnia i to było wiele, wiele lat temu. Taką historię miałam, był już koniec dnia, moja córka leżała już w łóżku, przygotowana do spania, do snu. Weszłam do jej pokoju i takim swoim, nazywam to module automatki, weszłam, zajrzałam do jej pokoju i przeskanowałam od razu, tak zrobiłam taki rzut oka na cały pokój, wyłapując takie rzeczy, że są ubrania porozrzucane na podłodze, że nie ma porządku. I jak tak zajrzałam, zeskanowałam ten jej pokój podniesionym głosem, od razu zaczęłam z nią rozmowę, mówiąc tak, jak ten pokój wygląda. Według niej zaczęłam krzyczeć, według mnie mówić podniesionym głosem, więc podejrzewam, że to ona jednak miała tutaj słuszność i rację. Zaczęłam jej odruchowo zwracać właśnie uwagę, tak czepiając się do tego, jak ten pokój wygląda, co mi się nie podoba.
I moja córka taka, bo już też w tym takim module, w trybie zasypiania, w takim wolniejszym, spokojniejszym, mówi: mamo, dlaczego ty od razu krzyczysz? Nie możesz tego normalnie powiedzieć? A ja w odpowiedzi również takim gwałtownym tonem mówię: tak, krzyczę, bo to ty mnie zdenerwowałaś. I wtedy ona takim bardzo spokojnym tonem, wolnym, tak to zapamiętałam, więc to było jakoś znaczące, odpowiedziała: mamo, pragnę ci przypomnieć, że nikt nie może cię zdenerwować, tylko że denerwujesz się sama w sobie. Weź odpowiedzialność za swoje emocje. I słuchajcie, w tamtym momencie to było dla mnie jak takie uderzenie, zderzenie, bo olśnienie <laughs> mnie dopadło ogromne. I pomyślałam sobie, okej, właśnie w takiej, uznałam wtedy, że faktycznie przyznałam rację tej perspektywie, że faktycznie wchodzę, skanuję, wybucham i jeszcze mówię, że to ona mnie zdenerwowała. Zdecydowanie w tamtym momencie ja się zdenerwowałam i zawsze, kiedy wybuchamy emocjami, to płynie z wewnątrz, to jest tutaj nasza wewnętrzna decyzja, to jest nasza reakcja. Nie ma to aż tak bardzo dużego wpływu, nie ma to aż tak wielkiego znaczenia, jak często przypisujemy, co robią inni, jak robią. I jakie wnioski wtedy wyciągnęłam i co jest tutaj jakby esencją tego? No po pierwsze wyciągnęłam taki głęboki wniosek na ten temat, że jednak lubię swoje dzieci, szanuję, cenię, bo bardzo skutecznie mnie uczą, a czasami też oduczają głupoty albo takiego, nie? Jednak odklejenia od rzeczywistości. Czuję dużą pokorę wobec tego, jakimi nauczycielami są moje dzieci. I po drugie, drugi wniosek jest taki, że faktycznie moja córka miała rację. Nie da się temu zaprzeczyć. To mi puściły nerwy, to ja zareagowałam w taki sposób, to moje emocje złości sprawiły, że tam do niej mówiłam podniesionym głosem. Zdenerwowałam się sama. Nikt i nic. I to jest, myślę, że dobra wiadomość. Nie może nas denerwować, dopóki my wewnętrznie na to zdenerwowanie nie pozwolimy, albo zanim wewnętrznie ten automat zdenerwowania nam nie zapłonie.
I oczywiście, że są osoby i są sytuacje, które potrafią i szczególnie też w bliskich relacjach potrafią zagrać na takich strunach, że my od razu jesteśmy zdenerwowani. Ale jakby nie było, warto myśleć o tym w taki sposób i warto obserwować siebie, co mnie zapala, bo to źródło emocji jest wewnątrz mnie. Co takiego jest w słowach, w tym, co ta osoba mówi. Może to, że odmawia, może to, że chce wymusić jakieś standardy, tak jak w pokoju z moją córką. Co takiego jest we mnie, że dane sytuacje, one się też powtarzają. Warto szukać klucza, warto szukać takiego wspólnego mianownika, tego, że w określonych sytuacjach określone słowa, określone zachowania sprawiają, że ja wybucham, że pojawiają się we mnie określone emocje, nie wiem, złości, irytacji i wszystkiego. Jak podsumować temat tego, kto nas denerwuje i czy to inni nas denerwują? Otóż jeszcze raz, po pierwsze, dobra wiadomość jest taka, że tylko i wyłącznie ty odpowiadasz za to, jak reagujesz na różne okoliczności, na to, co powiedzieli bądź zrobili inni. Po drugie, gdy następnym razem zrobisz komuś wyrzut, bo to ty mnie zdenerwowałeś, bo to ty mnie denerwujesz, usłysz siebie, złap to i powiedz sobie, że no cóż, prawda jest taka, że to jednak ja się sama wewnętrznie zdenerwowałam i odpowiadam za to, co się stało. To już jest punkt wyjścia do tego, żeby rozwojowo zacząć pracować ze sobą, żeby złapać pewien dystans i wrzucić tą sytuację pod jakąś analizę, pod taką analizę, że okej, co tam takiego było, co było takim triggerem, który sprawił, co wyzwoliło we mnie tą emocję, co konkretnie, nie osoba, tylko jakie zdarzenie złączyło się jakimś mostem z wrażliwą częścią, jakąś taką, nie, taką tak wrażliwą, kruchą częścią we mnie, gdzie mam się wzmocnić, żeby podchodzić do tego typu sytuacji bardziej spokojnie. I to jest rozwój. I do tego Was zapraszam. Nieoczywisty rozwój, ale wart tego, żeby budować swoje życie w bardziej zrównoważony emocjonalnie sposób. Więc życzę ogromnego powodzenia i trzymam za nas wszystkich kciuki.
Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o kolejnych moich filmach i tym, co nagrywam, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, to będą Ci się pojawiały informacje, że jest coś nowego. Do zobaczenia też na szkoleniach, na kursach, na konsultacjach, na rozmowie 1 na 1, jeżeli takiej potrzebujesz. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pozdrawiam.